Zgubiłaś tu coś?
Nie, po prostu oglądałam konkurencję.
Chciałaś chyba powiedzieć przyszłą zwyciężczynię Roda Fest.
Nieźle, jesteś strasznie pewna siebie.
<laughs> Nie widziałaś naszego występu? Jesteśmy najlepsi.
Nie wiem. Nasza drużyna jest o wiele lepsza. Wątpię.
No ale cóż, nie chciałabym ci odbierać nadziei.
To wam przyda się bardziej. Zmiażdżymy was.
Zmiażdżycie? Nie wiesz, co mówisz. Nie pozwolę, by ktokolwiek stanął mi na drodze.
Co proszę? To jest moja kwestia. Skąd mnie znasz, że mnie naśladujesz?
<laughs> To ty naśladujesz mnie. Wszystko, co robię i mówię, jest oryginalne.
Jasne, wyobrażam sobie. No to pozwól, że ci coś wyjaśnię, bo najwyraźniej czegoś nie rozumiesz. Kiedy ty robisz jeden obrót na wrotkach, ja robię dwa.
Nie boję się ciebie, maleńka.
Nie jestem żadna maleńka. A wiesz, dlaczego roller to wygra? Bo ma mnie, więc lepiej nie zadzieraj.
Ty naprawdę wierzysz, że macie jakieś szanse? <laughs> Aż cię chyba nawet polubię.
Mm, jaka ty jesteś sympatyczna. Miło było cię poznać. I wybacz, chętnie pogadałabym tu z tobą dłużej, ale mam konkurs do wygrania. I wiesz co? Powinnaś uczyć się ode mnie. Przydałoby ci się.